Cześć! W tym odcinku mam coś dla fanów zdrowego stylu życia. Pod lupę wezmę wielozadaniowy blender kielichowy od polskiego producenta Amica, z którym przygotujesz pożywne smoothie na śniadanie, aksamitną zupę krem na obiad i zdrowe masło orzechowe na wieczorną kanapkę. osiemset watów mocy pozwala na szybką pracę oraz bezproblemowe rozdrobnienie nawet twardszych produktów. Pamiętaj, że im wyższa moc silnika, tym blender pracuje szybciej i wydajniej. W zależności od twardości produktów będą one też wymagały różnego stopnia mocy. Dzięki płynnej regulacji prędkości bez trudu dostosujesz tryb pracy blendera do aktualnych potrzeb. Jeśli jesteśmy już przy sterowaniu, zobacz, że poza klasycznym miksowaniem masz do dyspozycji kilka dodatkowych funkcji, które sprawiają, że blender jest świetnym pomocnikiem w życiu codziennym. Funkcja pulse poradzi sobie z nasionami, orzechami i pestkami, które bez jej użycia ciężko dokładnie zmielić, ze względu na ich twardość i niewielkie rozmiary. Skuteczne kruszenie lodu do domowych koktajli w upalne dni zapewni nam przycisk Ice Crush, a funkcja smoothie dzięki zwiększeniu ilości obrotów gwarantuje naprawdę gładką konsystencję, niezależnie od tego, jakie produkty miksujesz. Zapytasz pewnie, jak poradzi sobie z takimi wyzwaniami niewielkie ostrze? Tutaj został zastosowany system sześciu bardzo wytrzymałych ostrzy ze stali nierdzewnej Ultra sześć. Dzięki temu masz pewność, że każdy produkt zostanie dokładnie rozdrobniony i nawet lód nie jest niebezpieczny dla jego trwałości. Sam zobacz. Zwrócę jeszcze Twoją uwagę na sam wygląd blendera. Solidna obudowa ze stali szlachetnej to gwarancja wysokiej jakości, ale i nowoczesnego wystroju kuchni. Super skomponuje się z innymi sprzętami w kolorze inox. Kielich HotSafe Plus o pojemności półtora litra został wykonany ze szkła odpornego na wysokie temperatury. Dzięki temu masz pewność, że nawet przy gorących składnikach miksowanie będzie bezpieczne, a ciepła zupa krem nie uszkodzi i nie odbarwi pojemnika. A co z bezpiecznym używaniem urządzenia? O stabilność pracy zadbają antypoślizgowe nóżki, a system chroniący przed przegrzaniem ochroni Twój blender, jeśli silnik za bardzo się nagrzeje. Amica pomyślała o wszystkim, prawda?
Blender kielichowy to świetna opcja dla każdego, kto ceni zdrowe posiłki przygotowane szybko i higienicznie. Skusisz się na idealnie gładkie smoothie? Odwiedź jeden z naszych sklepów Max Elektro lub zamów online na w w w kropka max elektro kropka p l i postaw na wygodę. Do zobaczenia. Cześć!